Minecraft Survival. Dobra, Seba, już nie przedłużamy. Jestem Świat Gier. O, dam jego kanał w opisie też.
No.
Do mojego best frienda.
Ogólnie nazbierałem trochę blisek. Chcesz?
Okej, to sobie nazbierałeś. Dobra, ja sobie speedrunuję tę grę. W ogóle zrobiłem takiego skina, którego zrobiłem dosłownie w kilka minut, bo nie chciałem mieć y, niemieckiej kapibary.
To nie ma sensu speedrunować. Ja myślę, że kurde, tak ja bym na spokojnie to robił.
Teraz sobie drewno zbieram.
Ile tak byśmy z tego odcinków? Ja myślę, że byśmy mogli zrobić z tego tak do odcinków, może jak będziemy już, wiesz, jakiś na, do, do smoka, nie?
No. No, będziemy starali się, może też na live będziemy też tu robić. Nie, nie chcemy szybko się podać z survivalem na pewno.
No, możliwe, ale to, to nie jest akurat serwer dla widzów, więc nie, nie pogracie.
No.
Ale będziecie na razie tylko oglądać, może już jak wiecie, jak na razie. Ale wątpię, że zrobimy z tego serwer odcinek dla widzów.
Na razie. No, plus jeden.
Gdzie jest? A tam jesteś. Zbierz jakieś drewno.
Dobra, sobie to zbieram. Wezmę sobie wszystko.
Seed mamy, mamy taki...
Ej, wioska, wioska, wioska! Wioska!
Dobra, i lecimy na nią. A seed mamy taki przepiękny, że też...
A czy szczerze? Nie lubię tego seeda, wiesz? Nie lubię tego seeda. Ej, łóżko, dobra, łóżko, crafting sobie też wezmę sobie.
Ja go nienawidzę. Weź, o, tego. A co z dyni można zrobić? A.
Nasiona z dyni.
A nasiona.
Albo to ciasto dyniowe. Dobra, więc dawno survival jak już Minecraftowego nie było, to będziemy teraz się starać. Trzy jajka w jednej skrzyni.
Bardzo dobry.
Ej, ja tego domku nigdy nie widziałem takiego. Szczerze. Patrz tutaj, nie widziałem nigdy takiego domku, patrz.
Bliski. Jakiego domku? Czekaj chwilę.
Chodź, takiego środka nigdy nie widziałem, patrz. Chodź tutaj, to nie? I nigdy takiego środka domku nie widziałem.
Ej, no ja też nie wiedziałem.
Może to nowe coś jest. Nie wiem. Dobra, skaczemy sobie.
No, pamiętasz, jak mieliśmy kiedyś, ja nagrałem chyba dwa filmiki na telefonie? Z tej serii, co, jak to się nazywa, co mieliśmy latający domek. Taki szklany.
Eee, a tak, pamiętam, tylko nie usunąłeś chyba, co nie?
Chyba straciłeś się z to.
Usunąłeś się.
Nie wiem, chyba tak.
Były zbyt cringe'owe, żeby były tam.
Zbieraj łóżka, bo się przydadzą nam na pewno. Nie speedrunujemy, ale...
A no, w sumie do farmy villagerów jakiejś się przydało.
Właśnie też nie speedrunujemy, ale wiecie, trzeba później trochę.
Ale ja speedrunuję. Ty nie speedrunujesz, ale ja tak. No.
No też tak nie ma sensu, myślę, że speedrunować się.
Ej, szczerze, byśmy mogli spróbować szczerze tego smoka łóżkami pokonać kiedyś. Nigdy tego nie zrobiłem praktycznie, tylko kilka razy. Znaczy,
Kiedyś, no wiesz.
musimy się nauczyć to robić.
No, ja tam mi nie zależy na tym, nie? Bo ja nigdy nie, nie, nie speedrunowałem, nie?
Ja też szczerze. Więc na pewno nie pobiję rekordu Polski, ani Dreama.
To mi nie zależy. No właśnie.
Gdyby było to dziwne mega.
<clears throat> Czekaj, to jest... Ja mam diaksy.
A dobra, to nie rozwalam się, nie rozwalam się, skoro chcesz użyć. Czyli czemu ja mam dwa craftingi? A
<laughs> Wiem, właśnie jeden miałeś w ręce. Ja może pozbieram drewna, a może ty jedzenie pozbieraj, dobra?
tu nic nie ma. Dobra, może być. Szukamy tego.
Poszukaj jakiegoś siana, nie wiem czy to jest, ale chyba nie ma. No nie wiem.
Oś, o, owca. Jak
Jak coś już mam na łóżko, bo... Bo już tego owca.
no jak coś, to też granie bez żadnych komend. Na przykład tutaj, na przykład jak będę próbował, to tu nie mogę kliknąć.
E, co jedynie mamy zachowanie ekwipunku.
Jedynie to mamy i to już nic więcej. Nie będziemy mogli się tepać prawdopodobnie też.
Ale myślę...
Kurde.
No właśnie. Ani bez jakichś game modów, nie, to trochę...
Okej, może to bez sensu, szczerze.
No.
Musiałem sobie wszystko trochę ściszyć. W ogóle mam angielskiego Minecrafta, nie wiem czemu. A, bo nie zmieniłem go pewnie chyba. Bo musiałem komputer zresetować. Już pewnie znacie tą historię. Z live'ów jak byliście.
Co mam Microsoft bez taki.
I mamy zamiar zrobić odcinek, co się stało, wiesz? No ja to może, mogę to zrobić w sumie później.
Bo dużo nie było filmów. Były live, ale live to live, nie?
Bo i raz, ostatni raz, kiedy zobaczyłem film, były trzy miesiące temu, dosyć sporo ty- czasu temu. I to było z Pixelmonów, których już nie będę robił.
Nie, że był chyba... Były te twoje takie, wiesz, co ty nagrywałeś? I był, były jeszcze tier listy.
A czy po tym, jak były te ostatnie odcinek z Pixelmonów, to trzy miesiące nie nagrywałem, tylko live były nieraz.
No wiem właśnie.
Ej, Seba, masz jedzenie, bo już nie mogę biegać w ogóle. Masz jedzenie, przepal je jak możesz. A nie, ja mam kilo, sorry. Mogę robić piec.
Ale chcesz bliski?
Patrz, tu możesz, tu możesz, patrz, tu możesz dać. Patrz, tu możesz przepalić. Masz ognisko.
O, to kurde.
<laughs> Dobra, Seba, połóż jedzenie po prostu na to.
<laughs> Jak ty tak akurat powiedziałeś E.
Beliski daj.
Czekaj, ci mogę chleba rzucić, masz.
O, dzięki.
Ja nie wiem, czy to u każdego jest, ale u mnie jak jem jedzenie, to mi się podświetla, ile jego dostanę.
Znaczy nie wiem, ja tak miałem chyba coś.
Nie wiem, czy u każdego jest coś.
Ja, się, ja tak miałem, ja tak miałem, ale już nie mam.
Ja na Lunarze i tak gram, więc u mnie może być inaczej, nie?
Więc ja mam też taki pomysł, że wgrał taki tekstur pack, że nie zmieniam wszystkich tekstur, tylko na przykład jakiś jak masz enchant na mieczykach, to wtedy zmienia się enchant i wtedy widać, jaki masz enchant jakby, że tak wtedy jak masz y, zaklęty ogień, to będzie ci pokazywać, że tak y, miecz jest w ogniu.
Ej, gdzie jesteś?
Jestem na drzewach.
Dam ci... A czekaj, jeszcze może podgrzeję. Dwa jeszcze mam.
Czekaj, sobie muszę trochę więcej drzewa pozbierać.
To chodź do ciebie.
I będziemy musieli się stąd wynieść.
Zro- Zrobimy może tak. Ile może zrobimy filmik? dwadzieścia minut?
Nie no, dłużej.
No w sumie jak ja powycinam trochę, no to na pewno coś się wytnie, nie?
Ej, pomocy, bo ktoś do mnie dzwoni.
Bo przecież...
Pomocy, ktoś do mnie dzwoni.
Jak to?
Ktoś do mnie dzwoni. Help me.
To dobre się wytnie.
Chwila, dobra, nie, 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 dobra, mogę, dobra, tylko zobaczę, kto do mnie dzwoni. To na Discordzie czy gdzie? Ej, serio, kto do mnie dzwoni? No nie wiem, kto do mnie dzwoni, zostawiam ten telefon. Akurat podczas filmu ktoś do mnie dzwoni, nigdy nikt do mnie nie dzwoni.
Ała! O kurde, dostałem ognisko.
No co jest? Chwila, wyciszę cię, dobra? Nie wiem, wyciszyłem telefon, już nie będzie nic. Chyba wyciszyłem. Albo nie umiem, w sumie nie umiem wyciszać mojego telefonu, więc... Ej, sama mam łóżka, zapomniało, zapomnieliśmy. Dobra, ja biorę niebieskie łóżko, to fioletowe.
To chyba wypierdzielami. Chyba że choć ja... Ja mam, ja mam trzy łóżka.
Aha, wyszły z gry.
Y nie, u mnie jakieś upłynęło.
A wy czemu wyszli z gry? Dobra, nie wnikam. Ej, ale to fajnie wygląda, patrz, jak klikniesz taba, to pokazuje, jakby miał mój kanał, P V P mojego kanału na YouTubie, widzisz?
Ja miałem... Coś mi się...
P V P jakby miał mojego kanału.
No faktycznie.
Pająk. Monster Hunter dostałem achievement.
Y, ty gdzie jesteś?
Może sobie pozbierać trochę drewna więcej, co nie?
Bo...
A więc widzowie, bardzo będzie ta długa seria, może długa.
No musi być dwadzieścia trzydzieści na to odcinku.
No staramy się, żeby ten, to nie było aż takie nudne.
Zobaczymy. Ja myślę, że tak możemy tego smoka i później już będziemy live. No tak, no bo z, tak to na razie będziemy po prostu sobie gadać, bo nie mamy co robić, nie?
A czy ogólnie odcinki, live'y tam. No dobra, a więc ja potrzebuję też jedzenia.
Ale żeby to nie było nudne, nie?
Gdzie jest jedzenie w ogóle?
Żeby to was nie nudziło.
Jakieś jedzenie.
Obeliski i zimowy biom.
Jedzenie.
Muszę zimowy.
Ale szczerze, zachciało mi się nagrywać, kiedy robię z tobą survival, wiesz?
I gdzie, gdzie ty jesteś? To jest pytanie.
A skaczę po domkach.
Ja się rozglądnę.
Znaczy skakałem.
Y, mam jakiś... Ej, mam zim, zimowy biom, wiesz?
E, dobra, jakie kordy, jakie kordy? Weź mi napisz na czacie.
Idziemy na zimowy dom? Y, biom, znaczy.
Dobra, gdzie, jakie kordy?
Czekaj chwilę, bo coś mi tutaj laguje.
A teraz to wiesz.
Chwilę. Zaraz powiem.
Nie chciałem tego akurat na Bedrocku robić, bo Bedrocku tak dla mnie trochę mech.
Y, Kurde, jakie? A to blok, nie?
Ale co?
Dobra, trzysta osiemnaście, sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa.
Na
No blok.
pięćdziesiąt... Yy, to, yy, to weź mi napisz na czacie.
Dobra.
pięćdziesiąt dwa. trzysta osiemnaście. trzysta osiemnaście. Tu jest trzysta osiemnaście, do ducha muszę iść. No ale spoko. Kurde, mam jakieś jedzenie, nie mam jedzenia, muszę to powoli iść, będę musiał.
Napisałem.
Ej, widzę już ten biom chyba zimowy.
Ja mam jedzenie.
Widzę zimowy biom. Biom widzę już.
Ja mam, ja mam ziemniaki, mam beriski. Ja już wszystkiego mam w sumie.
Spoko. Dobra, ej, bo ja już nie mam głodu, czekaj, ja zrobię sobie jajko, nie wiem czemu.
O, o.
I tak mi nic nie wypadło.
Też
Widzę cię już, chyba jestem za... Tymi jest...
idę do ciebie. Stój.
Jak cię lokuje. <laughs> Dodaj jedzenie. O, dzięki, jak się...
No nie, właśnie u, u mnie coś ciebie lepiej.
Aha. Aternos to wiesz.
Właśnie u mnie to jakieś dziwne jest.
Aternos to wiesz.
Czekaj.
Co się to, to w ogóle dzieje? Daję ja sobie to...
Spokojnie, ja, ja tylko jedną rzecz zrobiłem. Ja już wbijam z powrotem.
Dobra.
Jeden problem był. Teraz powinno być dobrze. Jak się nie mylę.
To, to spoko.
Gdzie jesteś?
A sobie biegnę ciągle prosto, biegnę. Teraz jestem na kordach pięćset. Tak sobie ciągle prosto biegam.
pięćset?
Po drodze się szybko podróżuję dosyć. Gdybym miał łódkę dopiero szybko.
pięćset.
Znaczy ja ciągle sobie biegnę jak coś. Szczerze, ja nie chciałbym mieszkać na zimowym biomie, ani trochę.
No ja też bym nie chciał. Ja bym chciał na takim y, zwykłym.
Dlatego też są te szkielety jakieś tutaj, te takie, co nie? Specjalne, co tak ci slała.
No to takie jakieś ghost szkielety, szkielety, nie wiem.
A więc sobie zabiję owce jeszcze.
Jestem jakiś... Gdzie ty jesteś? Na jakim tego, jakie kordy?
Zaraz, znaczy ja najpierw poszukam sobie jakichś rzeczy, później ci kordy napiszę, dobra?
Jestem pięćset dwadzieścia osiem, osiemdziesiąt pięć, czterdzieści osiem.
Ja jestem sześćset siedemdziesiąt prawie. sześćset siedemdziesiąt jestem.
No to tam coś sobie robię, zaraz do ciebie dobiegnę. sześćset siedemdziesiąt, dobra.
Ale ja ciągle biegnę.
Jedzenie. Hmm.
Kurde, muszę jeść.
To nie wiem, czy to ma jakiś sens, jak to bije. Jezu, co jest? Takie lagi. Ten latarna z serii jakiś dziwny jest.
Dobra, <gasps> nie próbowałem o tym, że to na Aternosie.
Oj, no to... Ja mówiłem, żeby na Bedrocku zrobić.
Tak się dzieje, kiedy chcesz darmowy hosting na Javie i chcesz nagrywać na nim.
No, niestety. To się dzieje, kiedy nie masz pieniędzy.
Ale dobra, nie będziemy wydawać specjalnie czterdzieści złotych na miesiąc, żeby serię to nagrać.
No tak.
No bo kurde, tak się składa, że nawet nic nie mogę zjeść, więc...
Już jedną subskrypcję płacę co miesiąc jakoś. I to kosztuje z piętnaście złotych ten GeoGuessr, więc wiecie.
GeoGuessr?
Tak.
To nawet w niego nie grasz.
Grałem na live trochę.
No parę
Ale ci zacięło.
razy. O, w końcu coś mogę zjeść. Wiem niestety. Który jesteś blok?
Yy, chwila. dziewięćset trzydzieści osiem, osiemdziesiąt cztery, siedemnaście.
Jestem sześćset sześćdziesiąt jeden.
No to sobie biegnę nadal.
Kurde. Poczekaj, może się spotkajmy, bo to trochę nudno będzie, jak biegniemy i sobie gadamy.
No dobra, to czekaj, napiszę ci kordy moje.
Może zrobimy...
Kurde, dziewięćset...
No to jest najlepiej po prostu, wiesz...
Takie są moje kordy.
dziewięćset osiemdziesiąt. No to poczekaj, ja zaraz tam będę.
Znaczy w pobliżu tak chyba. E, czekaj, ja to wyłączyć. Kluczowy awatar, nie, nie mogę pokazywać go. To póki to ty zbieraj jedzenie, dobra, bo trochę na, u nas lipa z tym jedzeniem. Szczerze.
Ja mam jedzenie, mam czterdzieści belisek, dwa pieczone tego i mam szesnaście ziemniaków.
No to kurde. Że to sobie coś tylko pokopię, dobra, żebyśmy mieli stone'a w ogóle na razie.
A nie, a nie, sorry, mam prawie dwa staki belisek.
<laughs> A jednak, dobra. Farmę można fajną zrobić, farmę z nim.
Wiem.
Wtedy już nigdy nie będziesz głodny.
Jakie dwa czemu?
Beliski zawsze będziesz miał. A sobie tu będę kopał się trochę.
Dobra, skopiera musi być.
Dobra.
dziewięćset osiemdziesiąt cztery.
Potrzebuję nowego kilofa, bo tak lipa trochę takiego kamiennego szczerze kopać.
A kurde, jak dużo jest tego biomu. Jestem już blisko, jak co? <clears throat> dziewięćset... A, czekaj, dziewięćset...
To się kopie jak ktoś teraz.
Ile to jest? dziewięćset osiemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt cztery, jedenaście.
Ja coś tutaj się kopię, wiesz teraz? Ja teraz się kopię, a mogę się wykopać teraz. To sobie tego stone'a jeszcze. Stone bardzo potrzebny będzie. Wyszłem na powierzchnię. szesnaście minut.
To dobijmy do tej dwudziestki, ty tam zrób podstawowe toolsy. No i tyle.
Dobra, sobie pokopię się trochę może.
A może pozbieram jedzenie, dobra?
Dobra, później się znajdziemy na następnym filmie.
No.
Mm.
O nie, chwila. Dobra. Dynia. Myślałem, że już wioska kolejna. Później, to, to sobie znowu trochę pochodzę i później się spotkamy jak zwykle. O, normalny nie, jednak nie. Już wyszłem z śnieżnego biomu. Czekaj, gdzie jest? Gdzie się patrzy? Biom Snowy Taiga. To już będzie zwykła tajga. Dobra, jestem w zwykłej tajdze już.
Yy, ja jestem w tej takiej, co rozpoczęliśmy teraz.
Dobra. O, ej, kolejna wioska.
Zbieram
Kolejna wioska.
kordy.
Wyślę ci na czat. Czy na pewno takie? Nie, tak. Chyba sześćdziesiąt dziewięć.
No ja już jestem obok wioski chyba.
sześć, takie coś chyba. Patrz. Tu masz takie kordy.
Jestem w jakiejś wiosce, wiesz?
Spoko. Ej, skrzynia.
Chyba w tej.
Spoko.
To, to jest golem, tak?
Berries. Nie wiem, czy tu jest golem w sumie. Nie, nie widziałem go jeszcze. Obok śnieżnego biomu też jest. Ale noc się nie robi, więc niezbyt dobrze.
Ja na tym takim coś... Nie wiem, gdzie jesteś.
A to zobacz na kordy. Zobacz na kordy.
E, jakie były? sto dwadzieścia.
Wysł...
Tak, jestem w tej chyba samej wiosce. Tak, widzę twój nick, dobra.
Spoko. Znaleźliśmy się w takim razie. Ale noc się robi.
To już się znaleźliśmy.
Dobra, tu jest coś.
To trudno. Chodź do jakiegoś domku i chyba zaraz skończymy odcinek, nie?
I dobra, o! No szczerze tak.
<gasps> Ej, chodź tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Mam złotą zbroję końską, mam hełm żelazny, mam buty i obsydian. Ile? Siedem obsydianu?
O kurde. Ale czemu lis jest w domu?
To jakiś kowal.
Ej, lis był w domu, dobra. Tak tu kowal wygląda?
Ale chodź. Chodź, czekaj.
To jest chyba kowal. To jest blacksmith.
Chodź tutaj.
O, czyli.
Chodź.
Dzięki. A więc dobra, widzowie, szczerze to będzie idealna pora na skończenie tego odcinka, wiecie?
A wyjść. To chodź się położymy.
Tylko chwila, tylko może jeszcze golema, tak sobie zabiję da, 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 tego żelaza! Ej, o kurde, walnął mnie.
Już urwałeś po ryju i masz za swoje. <laughs> Serio zaatakowałeś go?
Tak? Ale widzowie, to jest idealna pora na skończenie tego odcinka.
To chodź się tu położymy.
Dobra. Biorę niebieskie łóżko moje, czyli.
Dobra.
Dobra. Dobra, a więc do następnego.